Witam bardzo serdecznie w kolejnym sezonie budowy kampera DIY. Poprzedni sezon zaliczam do bardzo udanych. Było super. Pojeździliśmy troszeczkę, pozwiedzaliśmy. W tym sezonie na pewno będę chciał zmienić parę rzeczy w kamperze i będę to pokazywał na YouTubie, tak jak to robiłem wcześniej. Będę na pewno dodawał wysuwany stopień. Jakiś tam już zamówiłem stopień, który będę montował koło drzwi przesuwnych, pod drzwiami przesuwnymi. Będę robił dodatkowy wentylator na górze. Mam na razie jeden, który jest tutaj nade mną. Drugi będę montował nad łóżkiem, prawdopodobnie pomiędzy ostatnimi żebrowaniami, żeby troszeczkę był lepszy komfort spania na górnym łóżku. Oprócz tego będę montował jakiś telewizorek, zaraz go będę montował właściwie i parę innych rzeczy ciekawych, no ogólnie poprawki. Klimatyzacja będzie naprawiana, klimatyzacja będzie dokładana, będzie dokładany większy akumulator, trochę elektryka będzie zmieniana, poprawiana, no ale to wszystko będę Wam pokazywał. Tak więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, może zostać ze mną dłużej. Pierwszą rzeczą, którą będę robił, to jest montaż tego telewizorka dla dzieci. Będzie on przymocowany tutaj bezpośrednio do zagłówka. Mam nadzieję, że to będzie pasowało, że to będzie działało. Już go otwierałem w domu, ale przychodził huragan, zimno było, nie chciało się wychodzić. Jest to najprostsza rzecz do zrobienia na razie. Tak więc zacznę od tego na samym początku, żeby to też był jakiś inny komfort. Tak on wygląda. Myślałem, że to będzie płaskie. Pokazane było na tej azjatyckiej stronie, że to jest płaskie, nie jest płaskie. Mam tutaj parę kabelków. To są chyba w montażu. Tam jakieś podkówki. Pewnie też są będą jakieś piękne. Nie mogłem znaleźć instrukcji, nie ma instrukcji obsługi, ale to dobrze, z instrukcji nie korzystam. Mógłbym to podłączyć bezpośrednio do akumulatora, który, jeżeli to będzie tutaj, akumulator jest tam. Ale podepnę to do tego tutaj gniazdka na samym początku i zobaczę, jak to działa. Może później się przekonam do tego, żeby to włączyć na stałe. Chociaż tak, fotel jest na obwodnicy, to nie chcę tutaj za bardzo ingerować w jakieś ekstra kabelki idące bokiem, które będę musiał prowadzić w peszelach. Bezpośrednio to po prostu podepnę tym o. Powinno działać. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. O, tutaj mam jeszcze. Co tu mamy? Wideo in, audio in. No dobra, pewnie z kamerki mogłoby pójść. Z jakimiś jeszcze Bezpiecznikami. Kolejny bezpiecznik. No ale ja to ominę. Tą część ominę całkowicie. Jedyne co zrobię, to po prostu podepnę bezpośrednio i tym kabelkiem mam nadzieję, że mi sięgnie do tego miejsca. Zaraz Wam pokażę, co jest w środku i które będzie mi pasowało. Ok, sprawa wygląda tak. Mamy tutaj dwie podkówki. Mamy tutaj 2,5 metra kabla z łącznikiem. Mamy tutaj cały wyświetlacz, który ma przymocowane takie coś tutaj z tyłu. Bardzo ciężko chodzi, bardzo fajnie to chodzi, nie będzie na pewno się obsuwało podczas jazdy, przynajmniej na samym początku. Tutaj mamy takie korytka jakby wejścia, prawdopodobnie do tych podkówek. I mamy takie obejmki albo jakieś klipsy, jak zwał, tak zwał, z różnymi średnicami. Tutaj można zaobserwować, są różne średnice, są większe, są mniejsze. Mam nadzieję, że one chodzą parami. Dopasuję sobie tą obejmkę do moich tutaj bolczyków i zobaczymy, jak to będzie działało. Czy się będzie obsuwało, czy się nie będzie obsuwało. Ja nigdy tego nie ruszam. Jest jak jest, jest na moją wysokość, jest przystosowany, tak więc mam nadzieję, że to mi nie będzie zjeżdżało. No bo nie widzę tam, a nie, jest jakieś żebrowanie. Tutaj jest żebrowanie, właściwie z tej strony. Najgorsze by było, jakby po prostu on latał góra-dół, bo na pewno się nie będzie obsuwał w tym miejscu. Jedynie gdzie to w tym miejscu. I mam nadzieję też, że to mi sięgnie, że to będzie dość, dość długie. No to chyba tak ma być i są tylko z dwóch stron. Trochę głupio to jest rozwiązane, bo ja jak się patrzyłem, no to myślałem, że to będzie tak z 4 punkty. To wiem, żeby mi to nie latało na boki, a jeżeli to są tylko 2 punkty, no to prawdopodobnie może mi to jakoś tam latać. No ale spróbuję to podłączyć. Właściwie najpierw sprawdzę, czy to działa w ogóle, podłączę do prądu, a następnie dopiero zainstaluję to. Tak to się włączyło od razu z samochodzikiem. Działa, działa, podpięte. Nie wiem, czy się to długo ładuje. O, jest to na Androidzie. Dość długo się czeka. Prawdopodobnie jest to coś podobnego do jakiegoś tam tableta, może tańszego. Było bardzo tanie. Było super tanie. O, proszę bardzo. No jest normalny tablet.
Szuka Wi-Fi'a, pokazuje czas, ładuje się. No i proszę bardzo, działa. Coś się pojawiło, nawet nie wiem co, takie to było szybkie. Nic, o. Mamy Disney Plus, mamy Do Fun Play, mamy, no można zmienić może jakieś wyglądy, o, zawsze to robię. Dobra. I okej, czyli bym się musiał podłączyć do mojego telefonu. Ja to mogę zrobić po prostu. Się podłączyć mogę do tego i może będzie działało screensavery. Ale fajne. Zróbmy to tutaj. Dobra. Od razu lepiej wygląda dla dzieciaków. Przyjemniejsze jest. Muzyka, zegarek, internet. Wejdźmy. Nigdzie się już nie dojdzie. Domek, nic już tam nie ma. Tutaj mamy to, co było wcześniej. To jest praktycznie jak jakiś telefon na Androidzie. Nie wiem, bo ja nie mam telefona na Androidzie, więc nie wiem, co się w nich pozmieniało. Ostatni raz jak miałem, to to wygląda jak normalnie zwykły telefon w sumie. File Manager. Mamy Bluetooth, mamy jakieś animacje, mamy na pewno zdjęcia, HDMI-a, Netflixa. Rany, to jest tablet, a nie telewizor. Patrzcie, oni to reklamowali jako jakiś tylko wyświetlacz. Ja to kupiłem tylko ze względu, że ma podpięty... Ej! Ambilighta ma. Ale fajowe. No tego to się nie spodziewałem. Ja to kupiłem tylko dlatego, że ma HDMI wejście tutaj, a ja kupiłem taką też konsolkę, w której jest 40 tysięcy gier jakichś starszych z PS1, z Nintendo, żeby sobie czasami pograć. Taką konsolkę ze względu na to, że ona bierze bardzo mało prądu, ona bierze tam 1 ampera bodajże, 1 amper to jest zapotrzebowanie, a więc jest nieporównywalnie mniej od normalnej konsoli. I również taki sam monitorek, jak widać tutaj, on też malutko bierze prądu, nie jestem pewny, ile tam jest na pudełku napisane. Czy cokolwiek jest na pudełku, bo to jakieś wszystko bardzo słabo opisane. No dobra, no bierze karty, bierze rzeczy. Od spodu nie ma nic. W boku nie ma nic. Nic, ja nic nie wiem na ten temat. Patrzcie. Nic nie wiadomo. Pudełko nic nie mówi. A z tyłu? Co tu mamy jakąś... Patrzcie, nic nie ma. Nic totalnie, żadnej informacji. Żadnej naklejki. No jak ja mam do tego dojść, ile to prądu bierze? No tak to jest z tymi tanimi rzeczami.
No ale działa. No nie zmierzę sobie po prostu. Ja zmierzę, ile to bierze, będę wiedział. Bez baterii to ma niby nie działać, czyli to nie ma baterii. Według tego, co było napisane, oczywiście, to nie ma baterii. No ale spróbujmy, czy będzie działało z filmami z flash drive'a. Zaraz wrzucę coś i zobaczymy w ogóle, jaka to jest jakość. Czyli tak, nie mogę wejść do wyświetlania filmów bezpośrednio z tego File Manager, tylko musiałem wejść do aplikacji, która jest od wyświetlania filmów i dopiero wtedy. Co odkryłem? Powinno mieć głośniki, a gra bez. A to był jeden właśnie z takich motywów, które powodowały, że wybrałem to. Głośniki. I teraz, czy tutaj jest zgłośnianie po prostu gdzieś? Czy cokolwiek, a ja o tym nie wiem. Czy najzwyczajniej w świecie nie ma to głośników? Zaraz poszukam i się dowiem. Jakość zarąbista. Czarny jest czarny, biały jest biały, będzie bardzo dobrze widać, nawet przy mocno naświetlonym. Te starsze monitorki, one są takie, że po prostu troszeczkę światła od przodu nic nie widzisz, czy od boku zaraz się wszystko odbija. To jest oczywiście w połysku, no ale jednak to podświetlenie z tyłu daje tak, że widać, co się dzieje. To jest taka sprawa. Te głośniki ma, ale one nie działają. Zjadę jak w każdym telefonie. Aha. Nic. Nic się nie dzieje. Podświetlenie, screensaver, settings. Nie mam pojęcia, jak to mam zrobić teraz. No ale działa. Ok, spróbuję to podpiąć, może o coś innego tu chodzi. Działa to tak. Naprawdę spoko. Kabelek sobie przesunę tamtędy. Można to pochylać. Zamontowane jest tak. Nie ufam temu. To jest jedna rzecz. Się jedna z wielu. Pierwsze, powinno mieć głośniczki, a nie grają. Może dlatego to cena taka jaka jest, to może po prostu software. Spróbuję zrobić update'a i zobaczę, jak to będzie działało. No ale działa. No ale działa, cel osiągnięty. Wyjdźmy z tej gry. System dotyka. O! Działa sobie tutaj. Podepnę telefon i zobaczymy, jak to będzie działało. Spróbujemy na jakiejś muzyce. Może, nie wiem, z telefonu. No. Nic nie gra. Ok. Podłączę Wi-Fi i zobaczymy wtedy.
Podpięte. Necik działa. Jest to taka wersja Androida, jakaś 14. Czyli jednym słowem, to tutaj to jest po prostu najzwyklejszy w świecie dziadowski tablet. A nie żaden telewizor samochodowy, ale ma to podświetlenie. Internety działają. Wolno, bo wolno, ale działa. No. To miało być tylko do jakichś filmów dla dzieci i gier. A się okazuje, że chyba może być. Nie chce mi USB. O, w końcu mi wyskoczyło już ten, złapało mi USB-ka. Zobaczmy, czy to będzie muzyką. Jest z muzyką, czyli po prostu plik, który miałem z minionkami, nie za bardzo będzie działał. Muszę sprawdzić, co to był za standard. Pewnie nie jest obsługiwany audio, a może jakiś inny problem był. Nie jestem pewny. Możemy wrócić. Ja wtedy włączyłem ten film z tej aplikacji, bo mi nie wykryło inaczej. Z video. I jest bez dźwięku. Czyli chodźmy tutaj. Nam z tej aplikacji nie wykryło, prawda? A jeżeli wejdziemy z File Manager i włączymy te same minionki. Aha. A nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Minionki. Tutaj. No nie działa. Czyli to chodzi o plik. Czyli nie wszystkie spiracone mogą działać dobrze. Dobra. Tam zaraz spiracone. Mam to wypożyczone przecież na Netflixie, tylko chcę, żeby działało bez internetów. To działa. Settings, Disney Plus, można jakieś inne aplikacje zainstalować. Muzyczka, internet. A jak się YouTube będzie prezentował? No to też bardzo jest potrzebne. Bez YouTube'a teraz to jak to? Dzieci nie dadzą rady. Bardzo długo się ładuje. Bardzo długo. Nie wiem, dlaczego na telefonie teraz pokazuje jakieś właśnie paski, mimo to nic, żadnych pasków nie ma. Standardowo, dobra. Trzeba się zalogować i dopiero wtedy, ale mnie ciekawi tylko, jak to będzie z głosem, czy będzie on słyszalny, czy będzie niesłyszalny. Aha.
Co będzie proponowane? Da się coś szukać? Co mam poszukać teraz? Kamper oczywiście, nie? Campervan. Zobaczmy, co się pojawi. No ten jest fajny. Będzie głosik?
Toy has arrived for Toby. I'm just going to blow it up.
Reklamy są.
This comes with it.
Słychać się, ale
You get this and two of these to inflate it, because I was thinking, how the heck am I going to blow that up?
podczas jazdy głośniki idą tam, ja tam zwariuję.
So I'm going to put the air in it and let's see if it wants to play with it.
Słuchawki trzeba będzie podpiąć i po prostu na słuchawkach i tyle.
Not ready yet. It's not ready yet.
Nie ma nawet o czym gadać.
This video is sponsored by Surfshark. What's the best and most affordable camper van of 2020?
O! Działa! Ładuje troszeczkę długo, ale działa. Okej. Okej. Co mogę jeszcze tutaj pokazać? Nic pewnie, bo się na tym nie znam i to po prostu najzwyczajniej w świecie ma służyć jako mały telewizorek, a się okazało, że jest tabletem. I to tabletem w całkiem dobrej cenie, ponieważ kosztowało mnie to około 200 zł, łącznie z przesyłką, która miała trwać 2 miesiące, a trwała 4 dni. Nie wiem, czy to jakaś zimowa wyprzedaż, czy co. Oczywiście nie ma to żadnych instrukcji, nie ma to żadnej specyfikacji podanej na papierku, na pudełku, na instrukcjach. Nie wiem w ogóle, jak tak to reklamują, Ambilight. Troszeczkę inny kolor jest. A poczekaj, to jest w ogóle multicolor. Czyli ja mogę to zmienić. Ja mam taki ciemny, a ja bym sobie chciał zmienić to na przykład na różowy. Co tu mamy? Ło, zanim ja to znajdę, to minie naprawdę bardzo dużo czasu. Nie mam pojęcia, jak to zmienić. Car settings. Reversing. Proszę bardzo. Sleep. System Data Factory. Nie wiem, może mi się to uda znaleźć. Kiedyś. Tak to wygląda z mojej pozycji. Jest spoko. Mogłoby być lepiej? Jasne. Mogłoby być gorzej? Wydaje mi się. Wygląda bardzo fajnie. Prezentuje się kolorystycznie podobnie do wszystkiego innego, co tutaj jest. Użytkowość tego? Zobaczymy. Określiłbym tak 90%, bo jeżeli to będzie lagowało, tak jak laguje na YouTubie, no to tak słabo, ale dzieciakom powinno wystarczyć do oglądania jakichś wcześniej zapisanych bajek na pendrive'ach i innych tego typu sprzętach. Nawet nie liczę na to, że po prostu będzie dało się w stanie korzystać z tego tylko przez w ten Wi-Fi, do którego podłączyłem teraz, tylko po prostu będę ładował to prosto z, o, nawet się nie da tego kliknąć, z pendrive'a. I tak jak mówiłem, tutaj przy tym pliku nie mamy żadnego dźwięku, ale z kolei jak już podejdę na coś innego, na tego Singa na przykład, dźwięk prawdopodobnie będzie. I jest dźwięk. Z głośnością jest ok, jeżeli jesteśmy zaparkowani, ale jeżeli przyjdzie jechać, to nie, tylko i wyłącznie słuchawki. To jest teraz na maksa. Wszystkie funkcje jak w każdym tablecie z Androidem chyba. Aż sobie to sprawdzę, bo wątpię, żeby w ogłoszeniu to było, bo ja nawet, szczerze wam powiem, nie miałem tego w swoich tam filtrach wyszukiwania, żeby takie rzeczy były, a jednak są. Tak więc nie jest źle. Podsumowując ten dzisiejszy montaż, mogę powiedzieć tylko tyle, że czasami opłaca się iść niestandardowo i poszukać czegoś, na co pewnie inni nawet by nie zwrócili uwagi, bo najzwyklejszy telewizor przecież kosztuje gdzieś około 500 zł na 12 V. Byłby troszeczkę większy od tego, funkcjonalności nawet nie powiem, bo tam co, nic nie ma, prawda? Nawet ewentualnie jakieś stare DVD. Ktoś może powiedzieć, że może podpiąć zwykłego tableta. Tak, może podpiąć zwykłego tableta, ale tablet też by kosztował więcej. A to jednak jakimś cudem sprzedawane jako wyświetlacz samochodowy, który de facto jest tabletem. To jest sprzedawane jako faktycznie wyświetlacz samochodowy i to miało w ogóle chodzić parami, a ja po prostu chciałem przyjanuszować i kupiłem tylko jednego zamiast dwóch, bo siedzenia są bardziej ustawione z tej strony, widać jak siedzę, a wyświetlacz jest idealnie pomiędzy tymi dwoma fotelami. Nie ma sensu przepłacać czasami. Naprawdę. Skorzystałem z tej promocji i na razie nie żałuję, mam nadzieję, że to <laughs> przetrwa chociaż rok czy dwa, ale działa. Do usłyszenia, do następnego. Nie wiem, co będę robił w następnym odcinku. Widzicie, że już trochę zacząłem tam sobie ściągać sufit do nowego okienka dachowego, ale w tym samym czasie mam tam jeszcze więcej pudełek porozkładanych już na górnym chyba, w których mam rzeczy, które mam robić. Stopień wysuwany, klimka, zmiana baterii, będę montował tutaj 300 i znowuż przyjanuszowałem z tą 300, bo zamówiłem po prostu z jakiejś tam strony. Mam nadzieję, że to nie będzie cegły i zwykły kwasiak w środku. Zobaczymy. Do usłyszenia w takim razie. Do zobaczenia i zapraszam do następnych filmików.